Cześć bliźniaki. Witam Was na czytaniu tygodniowym od 7 do 13 września 2020 roku. Zobaczymy, jakie energie tutaj się dla Was pokażą. Przypominam, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonowało. Bliźnięta, 7-13 wrzesień 2020 roku. Zobaczymy, co tutaj energie <clears throat> będą chciały Wam pokazać. Napiję się tylko. Wasza ogólna energia, nastawienie, uczucia, emocje, praca, finanse, co z otoczenia do Was idzie i najważniejsze wydarzenie dla Was tego tygodnia. A w tle jakieś świętowanie, jakaś współpraca, jakiś trójkąt, ale to w tle. Wasza energia. Będziecie bardzo kreatywni, będziecie pomysłowi, będziecie gotowi do działań, do stawiania czoło wszelkim przeciwnościom. Będzie Wam się wydawało, że nie ma w tym tygodniu rzeczy, której byki nie mogłyby osiągnąć. Przepraszam, bliźnięta, której bliźnięta nie mogłyby osiągnąć. Dobrze, co dla bliźniaków w uczuciach i w emocjach? Król monet. A uczucia i emocje będą stricte nastawione na finanse, na sprawy materialne. Być może część z Was będzie domykać jakieś sprawy finansowe związane z jakimiś imprezami, może z jakimiś tutaj, nie wiem, ze ślubem na przykład, z zaręczynami, dopinanie wszystkiego na ostatni guzik. Możecie też spotkać na swojej drodze osobę, która będzie bardziej zainteresowana sprawami materialno-finansowymi niż tutaj nastawiona emocjonalnie, uczuciowo do Was. Czyli taka czysta znajomość, jak to się mówi, bez zobowiązań, tak? Co jeszcze? Osoby w stałych związkach, stabilizacja, będziecie mogli liczyć na swoich partnerów, będziecie mieli wsparcie, dobre słowo. Także tutaj widzę taką dla stałych związków stabilizację emocjonalno-uczuciową. Dla singli możecie spotkać na swojej drodze kogoś tak właśnie Na jakiś... Już nie mogę myśleć, wiecie? Drogie single, możecie spotkać na swojej drodze osobę, która nie będzie zainteresowana stałym związkiem, tak? Nie ma tutaj uczuć, nie ma tutaj dla Was emocji. Tutaj takie <clears throat> dorywcze spotkania, dorywcze jakieś randki. Wiadomo w jakim celu. Co w sprawy zawodowo-finansowe. Słuchajcie, jakaś współpraca, podpisywanie umów, kontrakty, dogadywanie się, znalezienie pracy. Ktoś, kto na przykład w tym tygodniu jest umówiony na rozmowę kwalifikacyjną, pójdzie Wam świetnie, będziecie się dogadywać, będziecie się uzupełniać, tak? Tak jakbyście byli właściwymi osobami na właściwym miejscu. W finansach również zadowolenie. Tutaj ta współpraca, to podpisywanie umów przyniesie Wam przypływ gotówki. Będziecie, słuchajcie, zadowoleni, tak? Bo tu jest taki spokój. Nie będziecie się martwić o nic. Co z otoczenia? A z otoczenia jakaś, słuchajcie, nerwowość, jakaś mściwość, zazdrość. Wiecie co, jeszcze tu mi przyszło na myśl, że tu w pracy możecie mieć romans, tak? Że coś się tutaj szykuje. Natomiast wracając do otoczenia, tak jak mówiłam, jakaś zazdrość, jakaś kontrola, jakieś negatywne emocje, kłótnie też jakieś, tak? Może tutaj dojść do spięć w tym tygodniu z otoczeniem. Natomiast z otoczenia karta diabła mówi też o sprawach finansowych, tak? O sprawach materialnych, że tutaj otoczenie może mieć jakiś wpływ na Was w związku właśnie z materią i z finansami. Uważajcie proszę na nierzetelnych kontrahentów, na fałszywych przyjaciół, tak, bo tak czuję, tak mi właśnie przeszło teraz przez myśl, że ktoś nie jest dla Was życzliwy. Najważniejsze wydarzenie tego tygodnia dla bliźniąt to jest rycerz buław. To może być, słuchajcie, jakaś podróż.
Jakaś podróż związana albo z pracą, albo z jakimś działaniem. Coś, co długo planowaliście, może w tym tygodniu dojść do skutku. Będziecie, słuchajcie, odważni, śmiali w podejmowaniu działań. Tutaj w tym rycerzu buław też jak najbardziej można mówić o romansie, tak? Tutaj rycerz buław i dwa kielichy w pracy, czyli coś w pracy może być na rzeczy. Co jeszcze? Uważajcie na pochopne decyzje, tak? Bo będziecie w takim, bym powiedziała, w takim afekcie do działania, tak? Tacy napaleni. I może to wam przyćmić jasność umysłu. Możecie czegoś nie zauważyć, tak jak tutaj ten rycerz na tym koniu nad tą przepaścią, tak? On się tak rozpędził, że ledwo tego konia powstrzymał. Więc uważajcie w tych swoich zapędach, żebyście nie wkopali się po prostu, żebyście nie wpadli w jakiś dołek. Co jeszcze? Tutaj może też być bezpośredniość. Natomiast najbardziej tutaj rysuje mi się ten romans w pracy, podjęcie jakiegoś działania i to będzie takie szybkie działanie na już. I co jeszcze? No i uważajcie proszę tutaj na to otoczenie, bo ta karta tutaj strasznie tak na mnie jakoś działa. Przestrzegam was po prostu. Uważajcie na jakieś fałszywe osoby, które wam źle życzą. Poza tym tydzień pełen działań, pełen pomysłów, kreatywności, możliwy romans, stabilizacja w uczuciach, no i tylko to otoczenie, ale wiadomo, że cudze szczęście w oczy kole co niektórych, prawda? Pozdrawiam Was serdecznie, bliźnięta. Trzymajcie się cieplutko i do następnego razu.